Cześć, witajcie bardzo gorąco w Wielkiej Postprodukcji. Ja nazywam się Karol Gnat i zapraszam Was na dzisiejsze krótkie rozważanie Pisma Świętego. Jestem producentem i prowadzącym program Zrujnowani, Odbudowani, do oglądania którego gorąco Cię zachęcam, dlatego że jest tam mnóstwo świadectw i przepięknych historii przemienienia serca, które być może przemówią także i do Ciebie, bo świadectwo jest najlepszą formą ewangelizacji, bo jest żywym udziałem Chrystusa w naszym życiu. W imieniu moich bohaterów gorąco Cię do tego zachęcam. A dzisiaj szybko pod rozwagę daję takie oto słowa z psalmu. Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci służono z bojaźnią. Jeżeli chcesz służyć Bogu i przemieniasz swoje serce i masz taką intencję, to Bóg udziela Tobie przebaczenia. Czyli jeżeli jesteś gotowy do tego, żeby odwrócić się od zła i chcesz to wszystko wyznać, to Bóg udzieli Ci przebaczenia, nie będzie patrzył już na konsekwencje tych grzechów i Twojego dotychczasowego postępowania po to, żebyś mógł od dzisiaj Mu służyć z bojaźnią. Czym jest bojaźń? Mówiliśmy o tym, jeśli śledziłeś uważnie wszystkie moje filmy od Środy Popielcowej. Bojaźń Boża to jest życie, to jest początek mądrości. To jest po prostu nie banie się Pana Boga za wszelką cenę, tylko rozumienie tego, że podążanie tą drogą jest drogą w kierunku zbawienia, jest wybieraniem dobra, jest odrzucaniem zła. To jest właśnie ta bojaźń. No i Ewangelia dzisiaj mówi bardzo ciekawą taką uwagę, sugestię. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze. Czasem ten przeciwnik jest, za wszelką cenę chce ciebie zniszczyć, chce cię upokorzyć, chce zabrać ci wszystko. I oczywiście możesz iść z nim na wojnę przed sąd, ale dopóki jesteś w drodze, czyli dopóki jeszcze wszystko można rozstrzygnąć, dopóki wszystko można załatwić i się dogadać, jeśli są takie możliwości, to spróbuj to zrobić. Bo Ewangelia chce dzisiaj powiedzieć tutaj, że ludzki sąd czasem bywa niesprawiedliwy. I mimo twojego przeświadczenia o tym, że wybierasz dobro i być może tak jest, może się w konsekwencji okazać, że ludzki osąd, ludzki sąd nie będzie sprawiedliwy, bo tylko Bóg jest święty i sprawiedliwy i nieomylny. Więc dopóki jesteś ze swoim przeciwnikiem w drodze i możesz wszystkie pewne rzeczy załatwić, albo po prostu strzepać piach ze swoich sandałów i iść dalej swoją drogą, nie zastanawiać się nad tymi, czy nad tym czymś, co wyrządza ci krzywdę i powoduje, że przynosi złe owoce, to zostaw to. To po prostu zostaw, podziękuj, podaj rękę, pogódź się i na tych warunkach, które ustalicie, po prostu odejdź. Nie rozdrapuj tego. Uwolnij się od tego i szukaj tego, co jest dobre, co jest miłe, co jest piękne, co jest światłe. Szukaj takich ludzi, takiego towarzystwa, takich decyzji, takiej pracy, gdzie będziesz czuł po prostu, że jest tam pole do tego, żeby realizować swoją miłość, pokój i dobro. Dzięki serdeczne. Dobrego, pięknego weekendu. Widzimy się jutro. Do zobaczenia.